Siema, siema, tutaj Milu i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, co będzie się działo na moim kanale Milu Minecraft. Oczywiście te rzeczy, które powiem, będą propozycjami. Resztę propozycji możecie sobie pisać w komentarzu. Ja nie mówię, że na pewno to zrobię, tylko że może to zrobię. Pierwszą rzeczą, żeby w ogóle grać w Minecrafta, bo kanał będzie się opierał na Minecrafcie, to pokażę wam, jak za darmo zainstalować Minecrafta na telefonie i na komputerze. Na komputerze odcinek będzie trochę później, ale jed- chyba pierwszym odcinkiem będzie, jak zainstalować, no bo w końcu trzeba na czymś grać na tego Minecrafta. Drugą, y, chyba bardziej serią i którą raczej na, na tak dziewięćdziesiąt procent zrobię, będzie jak zbudować Minecraft. Będę tam pokazywał jakieś mechanizmy czy wioski, jak będzie funkcjonować, na przykład jak zrobić taką wioskę villagerów, jak ich pozamieniać na przykład w, w księgarnych y, villagerów, czy w farmerów, czy, y, czy, w, czy w tych, co pracują w kopalni, jak zrobić na przykład golema i takie tam rzeczy. Będą różne w tej serii rzeczy, naprawdę fajna będzie. A ostatnią taką propozycją to to, że będziemy wbijać na losowe serwery graczy. Będzie to wyglądało tak, że będziemy wpisać, wpisywać yy, jak, jakąś nazwę serwera w trybie LAN i może akurat uda nam się do kogoś wbić i sobie tam spróbujemy pograć yy, na tym serwerze. I będzie w ogóle śmiesznie, będzie, fajnie będzie, naprawdę. To by były na tyle tych propozycji, nie mam więcej. Resztę możecie pisać w komentarzach. To nie znaczy, że wszystkie spełnię. Raczej mm, tak na pięćdziesiąt procent je spełnię, ale, ale to są propozycje, także wiadomo. Także elo.